Siema, witajcie na pierwszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj zagramy w Roblox, ale w grę w Ri- Rivals. Dobra, pora zacząć pierwszą grę. Spostrzegawczy mogli zauważyć, że już mam dwadzieścia osiem kluczy i już grałem w tą grę. Ale... No nagrałem odcinek, ale zapomniałem włączyć nagrywania. Brawo dla mnie. Dobra. Zaczynamy grę. Dziękuję mi za grę. Fajnie. jedenaście. No, więc już trochę poznałem tą grę, jak to się gra. I nie wydaje się jakoś trudna. Znaczy jest w miarę łatwa. Więc nie trzeba się z nią męczyć. Raczej wszyscy grają w tą grę, ale jak już nie, jak nie znacie, to chodzi o to, żeby z nią, nią walczyć. Trochę podobna do C S G O, jak, jak ktoś grał. Przepraszam, że mój głos i czasami mogę kaszleć, bo jestem trochę chory. <clears throat> No, jak teraz? Ja mam nadzieję, że to nie przeszkodzi wam w oglądaniu jakoś bardzo. Kurczę, dobry się, dobry się trafił przeciwnik. Dobra, jest. Jak coś zbieram teraz obecnie na snajperkę. Więc postaram się zdobyć w tym pierwszym odcinku jak najwięcej kluczy. Czego on do mnie? Z jakiejś piły. Ale jestem przygotowany na takie rzeczy. U, mam mało życia. A, i miał ich dziewięć życia. No nie. Ten to do, bardzo wyrównany mecz. Ten. Więc może tak się utrzyma do końca. Czemu strzela? Ile mam? dwadzieścia amunicji, tylko to mało. Jest, dobra. Szczerze myślałem, że będzie trudniej po tym ostatnim meczu, ale jest dobrze na razie.
Okej, tu jest. Rzucimy granat. Nie trafiłem. Któż by się spodziewał? O, o, jest. Pięściami. O, dobra, chyba to nie wyjdzie. Dobra. Mamy trzy jeden. Jest dobrze. Okej. Chyba chcę się na blisko pobić. O Boże. Jest. Aj, znowu piętnaście życia. Czy wcześniej miał dziewięć, ale mało. Chodzi, chodzi mi o to oczywiście. Dobra, odbijamy od ściany. Dobra, dostał sporo. Jest, mamy to. Ostatni punkt. Wydaje, po poziomie wygląda na to, jakby był znacznie lepszy, tak teraz sobie patrzę, ale jak widać nie jest. Chyba że gra na koncie brata albo siostry. To siostra jest dobra, ale dobra, mamy to pierwsze zwycięstwo. Jest. Oj, mam jakiś nowa do tego pistoletu. Zobaczymy. Nie, nie daję do ulubionych. Co my tu mamy? Z pistoletu maszynowego. Czemu pistolet maszynowy to pistolet? A dobra. I jeszcze do czegoś mieliśmy? O, do pięści. Takie coś. No, spoko. Dobra. Kolejna gra. Tym razem mu zagrajmy dwa na dwa. Co za jakaś macka. O, kasa. Może tak na YouTubie będę produkować kasę. Znaczy oczywiście wszystko legalnie. Żeby co. Ja dobry jestem człowiekiem. A chcecie mi w tym pomóc, możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Tak dla zachęty, wiecie.
Dobra, no nie chcę do ulubionych. Ile razy będzie mi to jeszcze wyskakiwać? trzy, dwa, jeden. Dobra, mamy pole bitwy. Jakaś nowa mapa chyba jest. Okej, mamy pole bitwy. Uff, dobra. Trzeba się skupić. Dobra, start. Szybko granat. Tak nas uczono. No cóż, takie, takie granie rakietami to... To nie dla mnie. O, ej, ej, ej. Okej, tam jest przeciwnik, nasz kolega. No co ja robię, no? Okej. Tutaj skok. I od pleców, dobrze. Plec... Aha. Brawo dla mnie. Zobaczymy, czy nasz kolega sobie poradzi. Co to za ołówek? Chyba tekstury mi się nie ładują. Czy on da radę? Czy on nie da rady? Okej. No gdzie ty strzelasz? Przepraszam bardzo. Dobra, wygraliśmy. Dobra, teraz trzeba się bardziej postarać, bo słabo nam poszło. Nie oszukujmy się, na pewno wy bylibyście lepsi. Okej, dostał trzydzieści. Czego on rzuca? Jakieś sztylety są? Co tu się... Ale powiedzcie mi, jak on tyle razy nie trafił? Wiesz, z tyłu masz chłopa. Dobrze. Obok ciebie popra... A, wiesz... Przecież on nie słyszy. Nie, dobra. To ja pokażę wam już, jak będziemy zaczynać kolejną grę. Okej, nasz kolega trafił dwa razy przeciwnika. Dobra, wygrana. Czemu ja umieram? Muszę się bardziej postarać. Okej. Uff, szybki wdech, granat. Nietrafiony. osiem życia. Czy to bardzo mało? Dobra.
A on nasze jeszcze jakimś cudem. O kurde. Zapomniałem, że katana tak działa. A on też gra R P G. A ten co? Co ty robisz? Przepraszam bardzo. Halo? A dobra, gra. Dobrze. Nie wiem, czy trafił. Kurczę, te rakiety mocne są. W ogóle te sztylety też. Jak on nie dostał? Haha, no ten nie wiem jak wtedy nie dostał, ale okej. Dobra, trzeba użyć innej taktyki. Tutaj ta. Jest pleców. Jest, pierwszy pokonany. Jeszcze jeden został. Szybki dojazd. Jest, mamy to. Ale podobno jakieś emotki dodali, tylko nie wiem jak się je odpala. Szybkie narzędzie, otwórz tabelę wyników. Nie wiem, może by? O, no to żebym trafił wszystko po prostu. Co tu się... Nie wiem co się stało. Jakoś mnie zamroził? Dobrze. Jeszcze tylko jeden. Weź sobie kasę. Tak, dobrze. W ogóle śmiesznie, tak bogacze się leczą. Kasą. Normalnie, Sknerus Mackwacz. Tak się, tak zdrowieje. Dobra, czy pokona naszego przeciwnika, kolega? A czy po... Co mi się stało z ekranem, że on ma podwójne rzeczy wszystkiego? Dawaj, dawaj, dawaj. Kurczę. Nie, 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 nie. Dawaj. Jest! Dobrze, brawo. Ostatni punkt. Teraz dojazd totalny. Nie wiem, co daje ta flara. Chyba po prostu obrażenie zadaje.
Kurczę, nie wiem, co oni mają za rzeczy. Coś czuję, że w tym meczu się nic w ogóle nie przydałem. Ale no cóż. Czasami się zdarza, prawda? Ostatni przeciwnik. A, zamknął bramę. Oj, gdzieś zniknął. Tutaj komentator powinien mnie dać jako komentator meczy polskich. No i dobrze. Trafi z rakiety ołówka. No i wygrana, kto by się spodziewał. Kolega był lepszy. Teraz przechodzimy, przechodzimy do, najle- do następnej gry. Dobra, zaczyna nam już grę. No to zobaczymy, co się, co się uda zagrać. Aha, no. Fajnie. Czekaj, bo coś tu nie gra. Co to za jakieś bronie w ogóle mocne? Co jest? Patrzcie to. Okej, mocne to jest ta broń. No cóż, <laughs> za kasę to można. Czekaj, jak tu wyjść? O. Dwa na dwa. No i teraz będzie szukać graczy. Karabin jakiś. A, szturmowy. Burstowy. Okej, dobra. Już. Już ponad rok ma ta gra. Co jest? Dobra, czekajcie. Wyjdę i wyjdę, wyjdę i wejdę. Dobra, jesteśmy z powrotem. Gramy. Dwa na dwa. I jak macie jakieś propozycje, w jaką grę jeszcze mógłbym zagrać, to, zosta- to napiszcie w komentarzu. Jak, jak chcecie w jakąś grę zagrać, to w nią zagram. W ogóle nie mam w ogóle <laughs> Robuxów, więc skina mam jakiego mam.
Ale jak na Polaka przystała czapka polska, patriota. Nie no, żartuję. Może kiedyś będę mieć lepszego skina. A ja dam arenę. I co? Dobra, komputer i pad na pad i pad. Mamy no mniejsze poziomy, ewidentnie. Ile? A jak wiecie, jak emotkę odpalić, to też dajcie znać w komentarzu. Bo ja tego nie wiem. Jak już wcześniej mówiłem. O, kolega ma snajperkę. Okej, jeden martwy. Jest, dobra. Zwycięstwo. Od razu granat. Skoczę bliżej. O Boże, jak mnie wyrzuciło. Dobra, wejdę od pleców. A no to, że wszedłem. Co to takie powiększone teraz? Przecież to tylko to było mapą. Z kolegę mi zabił. Gdzie, o, gdzie, o, gdzie jest wróg? To w ogóle tam da się wejść? No tak by się dało. Da się. Dobra, wygrana. Tym da się wspiąć? Chyba nie. A może? Nie wiem. Przynajmniej na pewno ja tego nie umiem. O Boże, dostałem. Uuu, prawie spadłem do wody. No jak? Aha. Co się stało? Byłem niezbyt rozumiem. Chyba kolega zginął. No to, żem rzucił granatę. Nie, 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 nie. O. O, no to fajnie, nagle zaczął dużo trafiać tej snajperki.
Nie no, siedem życia. O Boże. Co za niefart. Dobra, okej. Teraz skupienie. Co do mnie strzela? A ten. No gdzie jesteś, kolego? Się upewnić. Dwóch, za dwóch zabójstw, żeby zrobić zadanie. I, i być bliżej snajperki. Tylko gdzie on jest? Jak będzie się ukrywał, że... Dobra. Powiedzieć, że jak będzie się ukrywał, żeby był remis, to będzie słabo, ale znalazłem go na szczęście. Teraz chyba zmiana strony jakaś nastąpiła. Albo dopiero trzy punkty mamy. No to dobrze mi idzie. No nie jest dobrze, nie jest. No bez jaj, że wyszedł. O, co tu się... Aha, no to nieźle. Fajnie, że nawet nie było pokazane, że strzela. Okej, dobra. Jeszcze jeden. No trafże go. Co ty robisz? Załatw, dawaj. Proszę. No nie. Dawaj, dawaj, dawaj. Jest, dobra. Dało się. Match point.
On mi trafia. A jeszcze we dwójkę, no to fajnie. Nie, no ten typ z pompą mu grę ugrywa. Czas, że idę z nim. Zawsze raźnie. No jak on mnie trafił? Przepraszam bardzo. Dobra, wygrę, że to... Jestem słabszy. Dobrze, brawo. Uff. Dobra, udało się wygrać. Nie wiem, jakim cudem. Się zdenerwował. Dobra, ja też jest, nie ma się go się śmiać. Ale dobra, dzięki. Teraz kończymy ten odcinek. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.